Cześć, witam na kanale infouprawa. Dom z Wielkim Polem, już grudzień. Chciałbym Wam poopowiadać, co u nas. Palimy drewnem, mamy mniejsze koszty, płot został kilka razy naruszony, przygotowuję się już teraz do przyszłego sezonu, różne plany i tak dalej. Jeszcze w tym roku ostatnie sadzenie. Na podwórku jest ciapa, że nawet nie wjeżdżamy. Ogólnie jeszcze kilka różnych spraw. Zapraszam serdecznie do oglądania. I standardowo zapraszam też do zakupu moich produktów. Teraz są dobre promocje, więc no można sobie zrobić prezent lub zrobić prezent komuś. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Najpierw krótko studnia. Bardzo się tutaj cieszę, bo został zrobiony prąd do studni, żebym mógł korzystać z pompy bez przedłużacza. To no, usprawnia pracę. W tej studni nie ma bardzo dużo wody, no ale ta woda na pewno się bardzo nam przyda, bo woda będzie kluczowa w najbliższych latach według mnie. Jeszcze w planach jest budowa jednej studni, no bo nie starczy nam wody z tej jednej, po prostu no, ma ona małą przepustowość, stosunkowo też wolno uzupełnia się ta woda, no i przy prawie hektarze no to potrzebujemy drugiego źródła wody, szczególnie tam dalej na Wielkim Polu. I teraz ogrzewanie. Jest to takie, wiecie, no, no różne są opinie na ten temat. My dopiero od niedawna mieszkamy w domu i też nie chcę, żebyście brali tego, co powiem, za jakąś poradę, a po prostu takie pierwsze wrażenia. Dom ma pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe, my mamy ogrzewanie na prąd, to znaczy na podczerwień i mamy też kuchnię na drewno. I testuję sobie różne rozwiązania, patrzę, jak to jest ze zużyciem prądu i dalsze moje testy wykazały, że na ten moment przy temperaturach załóżmy zero stopni, no to ogrzewanie drewnem jest u nas nawet dwukrotnie tańsze. Według mnie kuchnia na drewno to był jeden z lepszych zakupów, jak nie najlepszy, no bo wiecie, zawsze się ogrzejemy, to jest bardzo ważne. Jest świetny nastrój, my lubimy oglądać właśnie palące się drewno i w każdej chwili, gdy się ogrzewamy, to możemy sobie przygotować posiłek, coś podgrzać, można upiec chleb, można upiec bułki, ciasto można zrobić, rosół taki właśnie z ognia, czy też nawet to, co pokazałem, to no bardzo dobrze smakuje. I to z tymi kosztami, no to też nie chcę, żebyście brali tego za pewnik, no bo są to dopiero pierwsze ob- obserwacje, a jak będą takie większe obserwacje, jak już to będzie załóżmy połowa zimy, też zrobię taki odcinek, jak to jest z tym zużywaniem, bo zrobię, że na przykład dzień czy kilka dni będzie sam prąd, dzień czy kilka dni będzie samo drewno, no i zobaczymy właśnie, jak to będzie wszystko wyglądało. My mamy też fotowoltaikę, co daje nam taką niezależność. Wiadomo, że no zimą to prądu z fotowoltaiki to za wiele nie będzie i nie będzie tym bardziej jak śnieg spadnie, ale ogólnie w skali roku no to też mi da to różne odpowiedzi, no czy to się opłacało z magazynem energii, ile tego prądu wyprodukują panele i tak dalej. Ja dążę do samowystarczalności w jak największym stopniu i tej żywieniowej, i też choćby właśnie energetycznej. Już było tak, że zabrakło prądu wokół, a my po prostu go mieliśmy. Produkujemy własną żywność, warzywa, owoce, wiecie, zioła, mamy wodę. No wiadomo, że to nie jest studnia głębinowa, ale i tak zawsze się ogrzejemy, zawsze jesteśmy w stanie się wyżywić. Też powoli buduje się u nas taka społeczność. My jesteśmy, wiecie, stosunkowo nowi. Ile to mieszkamy? Nie wiem, ze dwa miesiące? Jakoś tak, już dokładnie nie pamiętam. Ale myślę, że w przyszłym roku to już się tak dużo bardziej rozwinie Już mamy bardzo dobry kontakt z niektórymi sąsiadami, no i też wiecie, no trzeba się zawsze wspierać. Bo tak jak wam mówiłem już kiedyś, my mamy dużo borówek, no to sąsiad sobie zbierze. Sąsiad ma kury, no to będą jajka, do, dostaniemy jajka. Inna osoba ma krowy, będzie mleko, bo też mamy, też znamy taką osobę, takie gospodarstwo właśnie. Ktoś inny jest mechanikiem i tak dalej. No, warto tworzyć taką społeczność, bo w stu procentach, żebyśmy sami stworzyli taką samowystarczalność, no to trudno. Ale w grupie, no to nawet jak ja jestem typem samotnika, bo ja lubię no, często być sobie sam, no to trzeba stwierdzić, że można stworzyć właśnie taką fajną, uzupełniającą się społeczność. No ale wracając jeszcze do tego ogrzewania, no to bardzo dużo nam dał ten wiatraczek, te dwa wiatraczki. Jedna osoba tutaj napisała, żeby sobie właśnie takie coś kupić, no nie wiedziałem, że takie coś istnieje. No i to dosyć dobrze rozprowadza ciepło po domu. No nie jest idealnie, pewnie przy większym domu by trzeba było no, ciepło lepiej rozprowadzić, ale jak na taki mały domek, to te dwa wiatraczki to jest to wystarczające. No i teraz krótko przyszły sezon. Już się do niego przygotowuję bardzo mocno, no, rozplanowałem sobie już rośliny owocowe, ile ich będzie, jakie będą i będzie około sto różnych roślin owocowych. Mówiłem wam o tym zresztą na filmie. Wiecie, że jabłoń, grusza, czereśnia to są trzy różne. Będzie dużo ściółkowania, bo no między innymi właśnie będzie mniejsze zużycie wody, będzie to bardzo istotne, a ściółkowanie na przykład korą z rębkami właśnie sprawi, że tej wody trzeba będzie mniej używać. No i oczywiście też chwasty tak nie będą rosły, będzie tym roślinom też cieplej. Po czasie my niektórych roślin nie będziemy prawie wcale podlewali. No i już kupiłem sobie też obrzeża, wykorzystamy je choćby właśnie do roślin owocowych, bo będzie na przykład drzewo i wokół będzie kółko. Ściółkowanie tego kółka korą, a wokół tych drzew no to będzie po prostu trawa. Tak też będzie z wieloma roślinami. To znaczy jak pasek roślin owocowych, no to cały pasek będzie ściółkowany. Ogólnie to teraz zimą są czasami dobre oferty, nie chodzi mi o to, wiecie, wyprzedaże wielkie, bo to, to jest, no często to nie jest dobra oferta, ale akurat no czasami są dobre i skorzystałem. Jeszcze muszę kupić części do ciapka, no bo dostaniemy od teścia Ursus C trzysta trzydzieści, ale bez części, to znaczy wiecie, bez, bez nie wiem, glebogryzarki i tak dalej. To będzie bardzo ważne, żeby sobie właśnie takie części dokupić. I jeszcze w planach jest wiertnica, żeby dołki pod krzewy szybko właśnie robić. Wiecie, chcę jak najbardziej przyspieszyć, ułatwić proces uprawy warzyw, owoców i kwiatów, żeby to no, było właśnie jak najłatwiejsze. I nawadnianie kropelkowe też tutaj będzie bardzo istotne. Ale powiem wam jeszcze tak, sama uprawa to jest największa frajda, to spoglądanie, jak wszystko, wiecie, się rozwija od nasionka do zbioru i zachęcam właśnie każdego do uprawy, niezależnie czy macie mały ogródek, wielkie pole, tak jak teraz ja mam, czy też balkon i taras. Zawsze możecie mieć chociaż te kilka niskich pomidorów. To no, warto też zachęcać innych do rozpoczęcia uprawy, bo własne jedzenie to no i smak i właśnie tak jak powiedziałem, spora radość i takie, wiecie, odprężenie. Mnie to bardzo relaksuje. I wiele osób się mnie pyta właśnie, co zrobimy z tyloma zbiorami. Praktycznie codziennie dostaję takie pytania. I chcielibyśmy sobie zrobić piwniczkę w przyszłym roku, gdzie część zbiorów będzie przechowywana, dużo będziemy przetwarzali, a część po prostu rozdawali właśnie najbliższym. To już właśnie to, co mówiłem, budowanie społeczności wokół. I obserwując sobie ogrodzenie, bo sobie tak wiecie, czasami spacerujemy, no to płot został kilka razy lekko naruszony. Raz to, co właśnie wam powiedziałem wcześniej, że sąsiad widział, jak ten jeleń się przestraszył. Przestraszył się sąsiada właśnie psów i uciekł w naszą stronę, ale się odbił właśnie od ogrodzenia i pobiegł w drugą. I kilka właśnie takich śladów już widzimy. No to jest trudny temat, bo z jednej strony to jest tak, że zwierzęta były tutaj od zawsze i no my im ten skrawek odbieramy. A z drugiej strony jakbym stworzył tutaj właśnie taki rajd, że wiecie, setki roślin owocowych, tysiące warzyw, kwiatów, no to by te zwierzęta po prostu przychodziły, by mi sporo wyjadały, więc takie ogrodzenie było bardzo istotne. I to nie jest też tak, że my się, wiecie, odgradzamy w stu procentach, bo to będzie tak, będziemy mieli dużo roślin miododajnych, będziemy też zostawiali część pożywienia na krzakach dla ptaków. To też jest według mnie bardzo fajne, ale jakby przychodziły właśnie cały czas, wiecie, sarny, te jelenie, dziki, no to by mało co z tego zostało, by było wiele poniszczone. No i można stwierdzić, że ogrodzenie się tutaj na razie sprawdza, to znaczy wiedziałem, że tak będzie, że czasami zwierzę wejdzie w ogrodzenie, ale gorzej, że tutaj te zwierzęta, na przykład dziki, i tak będą chciały przejść. Wiele osób mi to pisze, też zdaję sobie z tego, zdałem sobie z tego sprawę, no że wiecie, że one będą chciały przejść, przejść dołem. I wielu z Was poleca nam pastucha i wygląda to na dobre rozwiązanie. Zobaczymy, jak to właśnie będzie. No tak czy siak, taka siatka ogrodzeniowa powlekana to był właśnie dobry wybór, bo ani zwierzę sobie krzywdy nie zrobi, bo ogrodzenie jest w miarę elastyczne. Zwierzę się po prostu odbije, nic mu się nie stanie. A dwa, że ogrodzenie się nie poniszczy w znaczącym stopniu przy takim uderzeniu. A tutaj spójrzcie sobie, jaka ciapa. No niestety jak się śnieg stopił tak z tydzień temu, już ponad chyba tydzień temu, no to to właśnie wyszło. Niedawno tutaj się zakopał samochód, no i ciężko było, żeby w ogóle wyjechał. Na szczęście w ciągu tygodnia według planów ma być to wreszcie zrobione. Wiecie, żadna kostka, bo to są za duże koszty, ale podsypanie będzie szlaka. Pokażę wam właśnie, jaki będzie efekt. Jak będzie jeszcze taka zima, żeby to zamarzło, no to by się dało normalnie wjechać, ale jednak no wczesną wiosną, no to, no to by było już to nie do wjechania i już teraz jest to ryzykowne, żeby właśnie wjechać i to po, po prostu jakichś deszczach, śniegu, a co dopiero po zimie. Więc pilnie trzeba zrobić chociaż kawałek wjazdu. No i posadziłem niedawno czosnek, wspominałem o tym na ostatnim filmie. Posadziłem też cebulę dymkę, sporo tego posadziłem, no dosyć gęsto, bo tak co sześć osiem centymetrów w rzędzie, no i to między rzędami co trzydzieści centymetrów. Cebule będą praktycznie obok siebie, to znaczy jak one już tak wiecie urosną fajnie, uzyskam efekt mniej więcej tak jak tutaj właśnie widać na zdjęciu. Tak u mnie to na ranczu rośnie, mam nadzieję, że tutaj też tak właśnie będzie. No i ja lubię jesienne sadzenie cebuli, od kilku lat mi to bardzo dobrze wychodzi. Zbiory są wcześniej niż z wiosennego sadzenia, a ta właśnie odmiana ozima Shensu Yellow, no to jest bardzo smaczna. Tylko tutaj ważne, żeby sadzić taką cebulę, żeby była cała w ziemi. Posadziłem też czosnek słoniowy, tak mniej więcej na głębokości jedenaście dwanaście centymetrów.
ale tutaj wiecie, trochę głębiej, trochę płycej, no to to i tak uprawa się uda, bo on bez problemu wyjdzie. Najlepiej, żeby czubek ząbka był tak mniej więcej sześć siedem centymetrów pod ziemią jesienią, ale mamy różnej wielkości ząbki. Jedne są wyższe, drugie są niższe, ale to tak mniej więcej. A rozstaw tak mniej więcej co dwadzieścia pięć centymetrów w rzędzie, co trzydzieści centymetrów między rzędami. Tak sobie postanowiłem zrobić. Zobaczymy, jakie efekty będą właśnie przy takim rozstawie, bo często stosowałem co pół metra między rzędami, no ale tak myślę, że no teraz też uzyskam bardzo dobre efekty. No i czosnek i cebula, stanowisko słoneczne, to jest bardzo ważne. Dałem też do gleby obornik granulowany bydlęcy. Jeszcze niestety nie posadziłem porzeczki agrestu i porzeczko agrestu. Tutaj widzicie właśnie część tego, co zakupiłem. Iwonka tak to zadołowała. Mam nadzieję, że lada moment to posadzę. Też chciałem sobie kupić taką ziemię z obornikiem, żeby wzbogacić ziemię rodzimą, no ale przez ten właśnie wjazd nie ma jak do nas wjechać, więc sobie takiej ziemi nie kupiłem. No i na koniec wam powiem tak. Ten rok już się kończy, jest pierwszego grudnia, jak to nagrywam, ale powiem, że ten rok był niesamowity. No, nie spodziewałem się, że będziemy mieli dom. Tak się właśnie złożyło w tym życiu, w naszym życiu, że mamy właśnie taki dom i teraz nie wyobrażam sobie już życia gdzie indziej. Bardzo się cieszę, jesteśmy z Iwonką szczęśliwi. No warto właśnie marzyć, warto dążyć do spełnienia marzeń. Bardzo wam dziękuję właśnie za to wszystko, bo bez was by tego nie było. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty zapowiada się bardzo ciekawie, no dziesięć lat kanału Infouprawa, wielka metamorfoza Wielkiego Pola. Ale już nie przedłużam, dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam was bardzo serdecznie.